Witam wszystkich w podcaście Media Manipulacje. Podcast dla ludzi chcących zbudować odporność i krytyczne podejście do manipulacji w mediach, którą jesteśmy dzisiaj otoczeni z wszystkich stron. Zapraszam do kolejnego odcinka z serii Codzienna Dawka Manipulacji, w którym komentuję bieżące wydarzenia. W tym odcinku chciałbym poruszyć temat, który ostatnio nie daje mi spokoju. Oczywiście nie może być inaczej, temat ten związany jest z wojną w Ukrainie, ale w kontekście naszych mass mediów. Zapraszam. Temat związany z wojną, ale tym razem, ciężko w to uwierzyć, chodzi o ofensywę Ukrainy, o której tak dużo się ostatnio mówi. Czytając każdego dnia różne informacje i słuchając doniesień z frontu o niesamowitych sukcesach Ukrainy, wydawało się to wszystko zbyt piękne. Odbijanie kolejnych terytoriów z rąk Rosji, w tym strategicznych według ekspertów miejscowości jak chociażby Izum oraz miejscowości, które zostały utracone w 2014 roku, a teraz wróciły do Ukrainy, niszczenie kolejnych albo przejmowanie składów amunicji i niezliczonego sprzętu wojskowego wartego naprawdę potężne pieniądze. Rosjanie zaskoczeni i uciekają praktycznie zostawiając nie tylko sprzęt, ale też swoich własnych żołnierzy. Naprawdę czuło się ten optymizm, jeśli można tak mówić oczywiście w kontekście wojny. Codziennie widziałem same sukcesy Ukrainy i porażki Rosji. Nawet nastąpił wysyp genialnych memów, które mam czasami wrażenie stanowią dla niektórych źródło informacji. Memy typu Ukraina miała odbić Krym, a podbiła Kreml. Super optymistyczne informacje, które mogłyby sugerować, że oto zbliża się początek końca tej wojny. A wszystko potwierdzone oczywiście liczbami, czyli ile miejscowości zostało odbitych, ilu żołnierzy zostało pojmanych i wyłączonych z walki, w końcu ile kilometrów kwadratowych terytorium udało się odzyskać. Wszystko to brzmiało i wyglądało naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dopóki nie posłuchałem podcastu, który jak zwykle twardymi faktami ściągnął mnie na ziemię. Otóż, co się dowiedziałem? W wypowiedzi dla podcastu Raport o stanie świata Wojciech Kończuk, wiceszef Ośrodka Studiów Wschodnich, powiedział, że owszem, Ukraina odnosi sukcesy, ale no właśnie, jest to ale. Po pierwsze, odbite zostały tereny na wschodzie Ukrainy, które były dużo gorzej bronione niż te południowe. Po drugie, nie mamy za bardzo informacji o stratach Ukrainy w przeciwieństwie do tych rosyjskich. Ale eksperci mówią, że Ukraina też dużo za to zapłaciła i poniosła spore straty. Pamiętajmy, Ukraina odbijała tą słabszą, mniej bronioną część. Po trzecie, te odbite tereny stanowią 10% tego, co stracili. 10%.
Jedni powiedzą tylko, inni aż. Tak czy inaczej, 90% jeszcze zostało do odbicia. Nie mówiąc już oczywiście o terenach takich jak Krym i innych zajętych wcześniej. Po czwarte, ta pozostała część na pewno jest mocniej broniona. Na pewno Rosjanie wyciągnęli wnioski z porażek w tamtym regionie, co zresztą widzimy po mobilizacji dodatkowych 300 tysięcy ludzi, a niektóre media mówią nawet o milionie. Pomijając jakość wyposażenia tych ludzi oczywiście, taka liczba nie pozostaje bez znaczenia. To są fakty, o których w moim przekonaniu trzeba mówić, żeby zdać sobie sprawę, jak bardzo daleka jeszcze jest droga do zakończenia tej wojny. Oczywiście faktem są niesamowite sukcesy Ukrainy w tej wojnie, a odbijanie terenów, gdzie Ukraina miała paść w kilka dni, jest czymś po prostu niewiarygodnym. Nie zmienia to jednak faktu, że dalej wojna toczy się przeciwko Rosji, która jest mocarstwem nuklearnym, jest samowystarczalna pod względem surowców, ma potężne zasoby ludzkie, w końcu to ponad 140-milionowy kraj. No i w końcu nie ma żadnych znaczących protestów Rosjan przeciwko tej wojnie. Bo to, co widzieliśmy ostatnio, jest raczej symboliczne. Te mini protesty tak naprawdę bardziej pomogły niż zaszkodziły, ponieważ zatrzymano osoby według różnych źródeł około 800 osób, ma z miejsca zostać wcielone do armii. Nie można też pominąć przeprowadzonych referendów, które oczywiście według Rosjan spowodowały włączenie tych terytoriów do Federacji Rosyjskiej, a tym samym bardzo mocno komplikuje odzyskanie ich. Ot chociażby ze względu na broń nuklearną i doktrynę Rosji. Podsumowując, te wszystkie hura optymistyczne artykuły, wypowiedzi, komentarze, memy itd., itd. niestety w moim przekonaniu wprowadzają w błąd opinię publiczną, sugerując dużo więcej i dużo lepszą sytuację niż jest w rzeczywistości. Ale czy tylko w temacie tej ofensywy nasze media trochę się zagalopowały? Przypomnijmy sobie początek inwazji, czyli miesiące luty, marzec. Co mogliśmy przeczytać na temat Putina? Pamiętacie, jak mass media na początku wojny wymieniały różne choroby Putina? Parkinson, na którego podobno choruje od lat, podobno podczas spotkania musiał się trzymać blatu stołu, bo nie mógł opanować trzęsących się rąk. Na innych nagraniach widać trzęsące się nogi. Był przykryty kocem podczas parady, co też mogło sugerować jego zły stan zdrowia. Zażywanie sterydów, no i wszelkiego rodzaju nowotwory, raka tarczycy, krwi i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście jest historia, że Putin już dawno nie żyje, a osoba, którą widzimy, to sobowtór. Oto nagłówki artykułów, jakie mogliśmy przeczytać na początku inwazji. Sterydy u Putina, choroba Parkinsona u Putina, pogłoski o tym, że prezydent Rosji może cierpieć na chorobę Parkinsona. Czy Putin naprawdę jest na sterydach?
Botoks, sterydy, tak zmieniła się twarz Putina. Władimir Putin bierze sterydy anaboliczne? Putin stosuje sterydy. Myślę, że jego osobowość się zmieniła, choć nie wierzę, że jest szalony. Były minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii, lekarz David Owen, przyznał, że rysy twarzy Putina sugerują, że prezydent Rosji bierze sterydy anaboliczne. Dodał, że to może tłumaczyć agresywne i nieracjonalne zachowanie Putina względem zaatakowanej Ukrainy. Czy Putin bierze sterydy? Eksperci zastanawiają się, czy inwazja na Ukrainę, która rozpoczęła się 24 lutego 2020 roku nad ranem, to skutek zmian w psychice prezydenta Rosji. Kolejne nagłówki. Wyjątkowe nagranie. Putin się trzęsie. Władimir Putin się trzęsie, wideo potwierdza problemy. Putinowi znowu trzęsą się ręce. Choruje, umiera. Choroba Parkinsona. Putin podczas parady przykryty kocem. Władimir Putin jest chory. I tak dalej, i tak dalej. Jak widać, media sugerują, że wojna jest spowodowana chorobami Putina. Znalazłem też ciekawy artykuł, który rzuca inne światło na te wszystkie choroby. Zacytuję. Tymczasem media prześcigają się w doniesieniach o kolejnych śmiertelnych chorobach Putina. Umiera na raka krwi, jeśli nie na białaczkę, to na raka tarczycy albo jamy brzusznej. Robi kwaśne miny, ewidentnie nie jest w stanie opanować bólu. Trzęsą mu się ręce i trzyma się blatu na spotkaniu z Siergiejem Szojgu. To z kolei Parkinson, opuchnięta twarz, botoks, sterydy albo sobowtór. W żadnym razie zwykły proces starzenia. Kolana przykryte wełnianym kocem podczas uroczystości na Placu Czerwonym 9 maja. Rychły zgon, stan zdrowia widać, szybko się pogarsza. Zapomniał słowa, koniec z nim, ma demencję. Decyzja o rozpoczęciu wojny, choroba umysłowa lub terminalna faza raka. Nie żył też nieraz. Uśmierciły go m.in. 30 maja jednocześnie trzy brytyjskie tabloidy. Wszystkie stwierdziły, że zastąpił go najpewniej sobowtór. Powołały się przy tym na rzetelne źródło w brytyjskim wywiadzie. Wystarczy jednak sprawdzić, że za każdym razem, gdy media i eksperci uśmiercają Putina, ten objawia się znowu cały i zdrowy. No i właśnie, mija grubo ponad 200 dni wojny. Putin jak żył, tak żyje. Angażuje kolejnych ludzi i środki w tą wojnę, praktycznie bez żadnych protestów. Oczywiście według mediów osoby w otoczeniu Putina już się od niego odwróciły, planują następcę, a nawet odbył się na niego zamach. A co media pisały, jeśli chodzi o sytuację gospodarczą? Pamiętacie, co mogliśmy przeczytać w mediach na początku konfliktu? Jak to sankcje miały zrujnować Rosję, cofnąć ją kilkadziesiąt lat wstecz? Jak to Rosjanie mieli odczuć brak zachodnich towarów i wyjść na ulicę? No, póki co nic takiego się nie stało. Mało tego, eksperci musieli zweryfikować swoje przewidywania.
I tak na przykład mamy artykuł z 14 marca. Sankcje uderzają w gospodarkę Rosji. Rosjanie cofną się co najmniej o 20 lat w gospodarce, a w kontaktach międzynarodowych to nawet o 50 lat. Stwierdził we Wstajesz i Wiesz w TVN24 profesor Marian Noga, były członek Rady Polityki Pieniężnej. Kolejny artykuł. Sankcje dewastują rosyjską gospodarkę. Putin stoi nad przepaścią. To już jest 4 sierpnia. I inny artykuł z 29 sierpnia. Trzy wykresy pokazują, że eksperci z Wall Street mylili się co do upadku rosyjskiej gospodarki. I tutaj zacytuję kawałek. Kiedy pod koniec lutego siły prezydenta Władimira Putina zaatakowały Ukrainę, wielu analityków z Wall Street pośpieszyło się z przewidywaniem upadku gospodarczego Rosji. 6 miesięcy później zostali oni zmuszeni do zrewidowania tych prognoz. I tak banki inwestycyjne stwierdziły na początku marca, że produkt krajowy brutto Rosji spadnie w drugim kwartale o 35% w porównaniu z poprzednim. Inny bank stwierdził, że gospodarka Rosji doświadczy największego spadku od czasu rozpadu Związku Radzieckiego. Jednak w ciągu 3 miesięcy do 30 czerwca PKB Rosji spadło tylko o 4% w stosunku do roku poprzedniego. W rzeczywistości jej wzrost gospodarczy kurczył się w szybszym tempie po wybuchu pandemii koronawirusa, kiedy to PKB spadło o 7,4% w drugim kwartale 2020 roku. I tak dalej, i tak dalej. Możemy przeczytać o sytuacji gospodarczej Rosji. Kto ma rację, nie wiadomo, jak to naprawdę wygląda. Faktem jest, że życzeniowe myślenie o szybkim upadku gospodarczym Rosji po wprowadzeniu sankcji okazały się nieprawdziwe, jak w sumie mnóstwo innych rzeczy, które słyszeliśmy i słyszymy o wojnie każdego dnia z mass mediów. Przejdźmy do kolejnego tematu, który również wygląda trochę inaczej w praktyce, a inaczej w naszych mass mediach. Czytałem ciekawy artykuł pod tytułem Sztuczna inteligencja na wojnie, jak Ukraińcy odkryli wszystkie rosyjskie cele. Artykuł, a w sumie wywiad z jednym z inżynierów z Ukrainy, który jest zaangażowany w ten projekt. A ten polega na wykorzystaniu setek dronów w połączeniu ze sztuczną inteligencją. Cały system pozwala na odnalezienie i śledzenie celów o określonych parametrach na całym froncie i dobór odpowiednich środków do precyzyjnego niszczenia. Aktualnie ta wojna jest pierwszą w historii, w którym taka technologia, czyli drony w połączeniu ze sztuczną inteligencją, odgrywa tak dużą rolę. Według Ukrainy technologię, którą opracowali i dopasowali do konkretnych działań wojennych, przewyższa tą, którą dysponuje w tej chwili NATO. W pewnym momencie pada bardzo ciekawe stwierdzenie w tym wywiadzie. Pozwolę sobie zacytować.
Przecież wciąż słyszymy i w ukraińskich, i w zachodnich mediach, że to Rosjanie mają niski poziom technologiczny, a sprzęt mają tak zły, że muszą wyciągać z magazynów czołgi z zamierzchłych czasów. To jest propaganda, odpowiada inżynier. I to bardzo niebezpieczna propaganda. Rosyjskie technologie dronowe są bardzo zaawansowane. Ich drony Orlan działają w rojach, które komunikują się ze sobą. Wciąż pracujemy nad rozgryzieniem tego systemu. Podsumowanie tego artykułu też jest bardzo ciekawe. W tej chwili wojna wygląda tak, że w każdej chwili w powietrzu po obu stronach frontu wiszą setki dronów przyglądające się przeciwnikowi na różne sposoby. Więcej jest ich po stronie rosyjskiej. Na każdego ukraińskiego bezzałogowca przypada 3 do 5 rosyjskich. Ale Ukraińcy są coraz lepsi technologicznie i coraz częściej trafiają dokładnie tam, gdzie chcą. Jak widzimy, ta wojna nie jest wcale taka jednoznaczna, czarno-biała, jak możemy zobaczyć w mediach. Jest jeszcze dużo szarości w tym wszystkim. W mediach słyszymy, że Rosja jest słaba. Druga armia świata to mit, który właśnie upadł, a tak naprawdę to prymitywna armia ze sprzętem z czasów Związku Radzieckiego, który już się kończy, a w sumie to i tak Rosja upada gospodarczo, więc nie ma co się przejmować. Jasne, Putin zderzył się ze ścianą w postaci niesamowicie zaangażowanej i walecznej armii ukraińskiej i oczywiście prawdą jest, że plany Putina nie powiodły się i pewnie sami zaskoczony tym, co się dzieje. Nie dajmy sobie jednak wmówić, że Rosja jest słaba. Pamiętajmy, że w wojnę z Rosją zaangażowane jest kilkadziesiąt państw, w tym najpotężniejsze militarnie i gospodarczo na świecie, więc ciężko też sobie wyobrazić inny scenariusz, że przy takim wsparciu ten kraj zostaje podbity. Przypomnę słowa naszego inżyniera. Zacofanie Rosji to propaganda i to bardzo niebezpieczna propaganda. Skąd się coś takiego bierze? Jak zwykle oglądalność, sensacja, clickbaity, no a w efekcie pieniądze. Informacje i fakty to niestety towar deficytowy w mass mediach. Podsumowując, mass media wybrały narrację, nazwijmy to życzeniową. Kreują obraz słabej, wręcz upadającej gospodarczo Rosji z umierającym prezydentem i prymitywną i zacofaną armią. Problem w tym, że Rosja dalej jest agresorem, który, wszystko na to wskazuje, zaostrzy swoje działania. Putin dalej żyje, armia wcale nie jest tak zacofana, a przynajmniej w jakiejś części, a do bankructwa kraju jeszcze daleko. Żeby przeciwstawić się tej agresji, musiało zaangażować się kilkadziesiąt bogatych i nowoczesnych krajów. No jakoś mi się to wszystko, szczerze mówiąc, nie łączy w całość. A patrząc na historię i sposób, w jaki Rosja prowadzi wojny, nie jest to wcale jakaś wyjątkowa sytuacja.
Żeby mieć jakiekolwiek pojęcie, jak naprawdę wygląda sytuacja, nie powinniśmy oglądać popularnych mass mediów, a przynajmniej nie powinny one stanowić naszego głównego źródła informacji. O tak ważnych sprawach trzeba myśleć chłodno, bez zbędnych emocji. Fakty, liczby, twarde dane, których nie zobaczymy wcale albo w bardzo małych ilościach w popularnych mass mediach. Przenieśmy nasz czas i uwagę na podcasty, na wiedzę ekspercką, na konkretne analizy danych bez sensacji i całej tej otoczki medialnej budowanej w celu podbicia oglądalności.